Mój ojciec. Witold Hulewicz urodził się w majątku Kościanki w powiecie wrześniewskim w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym jako szóste dziecko Heleny z Kaczkowskich i Leona Hulewicza. Wychowując się w polskim dworze pod zaborem pruskim, wzrastał w atmosferze patriotyzmu. Jego ojciec od najmłodszych lat uczył synów mężnie znosić cierpienia i przeciwności losu, zwłaszcza stawiać czoła pruskiemu zaborcy. Kształcony w szkołach niemieckich, wyniósł z nich doskonałą znajomość języka przy równoczesnej nienawiści do zaborców. W wieku osiemnastu lat zostaje wcielony do wojska i w mundurze pruskim walczy podczas pierwszej wojny światowej na froncie francuskim i belgijskim. W roku tysiąc dziewięćset osiemnastym, po przeżyciach wojennych, wraca do Poznania, gdzie wkrótce bierze czynny udział w Powstaniu Wielkopolskim, organizowanym między innymi przez brata Bohdana. Następnie studiuje na Uniwersytecie Poznańskim, odbywając jednocześnie praktykę w księgarniach Fischera i Majewskiego. Okres wileński to chyba najowocniejszy czas pracy i działalności Witolda Hulewicza. Początkowo jest kierownikiem literackim Reduty Józefa Juliusza Osterwy, następnie dyrektorem programowym nowo zorganizowanego Radia Wileńskiego. Jednocześnie udziela się w domu, jest czułym ojcem i tkliwym synem. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym przenosimy się do Warszawy, gdzie ojciec jest powołany na stanowisko kierownika literackiego Polskiego Radia w Centrali. Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. Ojciec z gmachu Polskiego Radia nadaje słynne przemówienie do żołnierzy niemieckich w ich języku, głosem namiętnym, zapamiętanym przez późniejszych jego oprawców z Pawiaka i Szucha. Od początku okupacji pracuje oficjalnie w ratuszu u boku prezydenta Starzyńskiego, zaś konspiracyjnie zakłada pierwszą redakcję pisma podziemnego Polska Żyje. Jest nazwany ojcem prasy, prasy podziemnej. Pisze liczne artykuły, nawiązując współpracę między innymi z Zofią Kossak-Szczucką, o której później i o którą później jest indagowany i męczony w Gestapo. We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku ojciec jest aresztowany i osadzony na Pawiaku. Kilka dni później aresztują żonę ojca. Poszukują mnie, mieszkającą pod innym adresem. Na razie udaje mi się ukryć. Zatrzymują mnie później w grudniu tegoż roku w masowym aresztowaniu w kawiarni Arkadia przy ulicy Moniuszki.
Ojciec jest wielokrotnie wożony na Szucha na badania. Traktują go na przemian, raz wykorzystując jako tłumacza z pewnymi względami i przywilejami, a raz katując go i męcząc. Pomimo tych przeżyć nadal utrzymuje kontakt ze swą komórką organizacyjną. Na tydzień przed jego śmiercią Gestapo rezygnuje z wydobycia czegokolwiek z uparcie milczącego więźnia. Odczytują mu wyrok śmierci. W kieszonkowym kalendarzyku, który mam do dzisiaj, zaznacza krzyżyk przy dacie dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy rok. Pisze ostatnią kartkę, z konieczności po niemiecku, do matki i córki. Przetłumaczona dosłownie na polski brzmi: Moje najdroższe matko i córeczko, niech wam Bóg zapłaci za wasz cudowny list wczorajszy. Proszę już paczek nie przysyłać. Pozdrówcie i ucałujcie ode mnie wszystkich krewnych i przyjaciół, a szczególnie gorąco ucałujcie się wzajemnie w moim imieniu. Modlę się żarliwie, nie odpowiadam na żadne poszczególne pytania. Nic nie jest ważne. Kładę krzyżyk na czole mego dziecka, które żyje tak poważnie i pięknie. Bądźcie zdrowe. Zobaczymy się znowu. Wasz całą duszą Witold. Dnia dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku o czwartej rano wyjechały ciemnozielone samochody z podwórza na Pawiaku. Wiozły czternaście kobiet i piętnastu mężczyzn. Przejechały przez miasto i skierowały się na Modlin. Na dwudziestym drugim kilometrze polną drogą skręciły w lewo, następnie za wsią Palmiry w prawo, w las. W lesie żandarmi ustawili skazanych na krawędzi dołów. Rozległa się salwa. Było święto Bożego Ciała.